Opowiem Wam, na co warto zwrócić uwagę, kupując krzesło. Przede wszystkim przepięknie zaokrąglona linia pleców. Powoduje to, że jak siadamy, to jesteśmy tak lekko otuleni tymi plecami. Jest to krzesło wygodne, ma bardzo długie siedzisko, czyli jest to krzesło, które będzie wygodniejsze dla osób o wyższym wzroście. Krzesło wykonane jest z tapicerki trzy D, przepięknie obrobione, czyli nie będzie nam się tutaj pruła krawędź krzesła, bo jest dodatkowo wzmocnione taką listwą, taką taśmą ołowianą. Jest to bardzo ważna rzecz, na co warto zwrócić uwagę. Taśma ołowiana również wpuszczona jest w linię pleców. Krzesło jest na stelażu na paskach i nogi są drewniane, bukowe, olejowane. Owieczka to takie krzesło, które również ma zaokrągloną linię pleców. Wykonana jest z takiej tapicerki imitującej e, futerko owieczki. Jest to bardzo, bardzo modny materiał. Jest to krzesełko niewielkie, czyli możemy postawić sobie sześć bądź osiem sztuk przy cał-, całkiem niewielkim stole. Bardzo, bardzo wygodne, bo jest bardzo y, dobra linia pleców. Krzesło jest na stelażu na paskach, a nogi ma metalowe, złote w polerze. To mój ulubiony model. Wczoraj przyjechał do nas na ekspozycję w Accero. Być może znajdzie jeszcze swojego y, domownika na tegoroczne święta Bożego Narodzenia. Dlaczego warto? Przepiękna tapicerka w takim trzy D charakterze, w taką lekką kratkę. Linia ołowiana wprowadzona w siedzisko i w plecy powoduje to, że tutaj się nie będzie nam szczępić, nie będzie się rozwarstwiać. Bardzo silne, wygodne krzesło i przepiękna linia drewna wprowadzona w tym miejscu. Krzesło bardzo estetyczne, bardzo wygodne i długie siedzisko, czyli dla osób stosunkowo wyższych będzie bardzo, bardzo wygodne. A to w sumie nie krzesło, bo to tak naprawdę fotelik. Możemy go zastosować przy stole, w sypialni, przy biurku, przy toaletce. Bardzo fajne, bardzo leciutkie krzesło z bardzo dobrze i prawidłowo wyprofilowaną linią pleców. Tak, mój operator Kuba, który kręci ten filmik, mówi, że klasyka zawsze się obroni. I coś w tym jest. Krzesło niby proste, ale co jest zaletą tego krzesła? Wysoki. Jak to jest, Kuba, to? Ale co jest zaletą tego krzesła? Wysokie oparcie.
Dokładnie.
Osoby wyższe preferują, aby za plecami było mniej więcej do linii ramion.
Mhm.
Wtedy czują się komfortowo i uważają, że y, da się wygodniej i lepiej spędzić czas przy stole. Czy tak jest? Należy przyjść do Accero i się przymierzyć, bo wybór krzesła to taka bardzo, bardzo indywidualna sprawa. Ten model nazwałabym raczej fotelem, ponieważ jest stosunkowo duży, jest szeroki też, jest też Dosyć ciężkim krzesłem, więc wystawianie go z, ze stołu bądź wstawianie odbywa się na zasadzie takiej kołatki, takiej dźwigni. I jest to prawda, żeby te krzesło przesunąć, należy troszeczkę użyć siły. Ale jest to najwygodniejsze krzesło w Accero. Z racji tego, że jest duże i szerokie, więc stół, przy którym będzie stało, no też powinien być taki troszeczkę większy, taki bardziej rozbudowany. Krzesło z podłokietnikiem. Jeden z bardziej popularnych modeli w Accero. Co więcej, jego ogromną zaletą jest to, że poducha jest na zamek, odpinana, więc w razie jakiejkolwiek wypadku przy pracy odpinamy, pierzemy w czterdziestu stopniach i nakładamy na fotel. Wykonany jest z weluru. Akurat u nas na ekspozycji jest w śmietanie, bo tak jak nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie te modele, które przyjechały w tym miesiącu, wszystkie są takie śmietana, biel, rozbielona szarość. Taka jest moda. Taki model troszeczkę imitujący lata osiemdziesiąte, ale unowocześniony. Przepiękna tapicerka, taki worek jutowy. Na pewno nie dla kotów i dla domowników, którzy mają kota, bo będzie się zaciągało, ale ta tapicerka gwarantuje nam, że nie będzie widać codziennego brudu. Nawet jeśli będzie jakieś zaplamienie, to można fragmentarycznie umyć i jest to przewygodne. Zobaczcie Państwo, jaka jest miękka linia y, siedziska. Identycznie napompowane są plecy. Taki bardzo, bardzo fajny produkt w bardzo nowoczesnym stelażem. Ja mogę usiąść, a Wy musicie uwierzyć. Najwygodniejsze krzesło w takich tych mniejszych gabarytach u nas w Accero.